Siemaneczko, witam wszystkich. I tak, jest dzień 30 październik, dzień przed Halloween, dlatego mam te specjalne super okulary, które widzą wszystkie duchy i tym podobne sprawy. Mam też moją dynię, która przepowiada wszystkie rzeczy i ten topór, który może się przydać, jak będzie jakaś akcja afera. Ale do rzeczy. Mam takiego kolegę, co ten kolega to nazywa się Michał Pietruszka i on pochodzi z Czech. I ten Michał Pietruszka kiedyś mówi do mnie tak. Oglądałem kiedyś twoje piwne testowanie o angielskim śniadaniu, fajnie to wyglądało. Może ty byś przetestował piwko czeskie Budweiser. No i tak sobie myślałem, w ogóle dzisiaj ten Halloween miałem dzisiaj nam sobie fajne piwko jakieś takie klimatyczne przetestować, bo widziałem w pubie Poltergeist piwko, ale niestety go nigdzie nie mogłem kupić. Dlatego dzisiaj będzie testowanie i porównanie. Na pierwszym planie Budweiser amerykański, niestety rozlewany w Anglii, ale na amerykańskiej licencji. I drugie piwko to jest takie. Budweiser importowany, przyjechał prosto z Czech. Które będzie lepsze, nie wiem. To piwko Budweiser, ten czerwony, to już go kiedyś piłem z puszeczki i był całkiem, całkiem. A tego to chyba jeszcze nigdy nie piłem. No ale to zaraz zobaczymy. I tak, jakie mamy rekwizyty? O, tu topór spadł, topór wojenny, tutaj mi spadł z tego. Kurde, tak się słabo trochę trzyma. Ach, teraz będzie dobrze może. I tak, następnym rekwizytem jest to. Ten otwieracz, który przyjechał z, no wiadomo skąd, nie? Z Zakopanego, nie? Ta czapeczka z tego. I jedna szklanka i druga szklanka, żeby to wszystko ładnie przetestować, jak to będzie wyglądało. Więc tak. Otwórzmy może najpierw to. Budweiser. Napisane jest, że jest to król piw. I że ma 4,8% alkoholu i że jest wytwarzany i rozlewany w Anglii. No, w Anglii. Nic tu ciekawego. Jest napisane, żeby sobie dołączyć do fanpage'u na Facebooku Budweiser UK i tyle. Nic więcej specjalnego tutaj nie ma. Oczywiście stara śpiewka, że jest warzony z super krystalicznej wody i z super tego chmielu i tym podobne sprawy. Otwieramy. I pierwsze co? Zwyczajne piwko takie butelkowe, no całkiem fajnie pachnie.
Naleję tyle. Tutaj postawię tak, żeby tutaj, jak się nie wiem, tak to zrobię, żeby to się nam tutaj nie myliło, które piwko jest które, żeby później nie było afery jakieś, nie? Czyli tutaj mamy to piwko i otwieram drugie piwko, tym razem z Czech, rozlewane w Czechach, w Czeskiej Republice, przyjechało do nas. No i na pierwszy rzut oka już ten rzut oka, chyba rzut nosa, ten Budweiser to jest taki, nie jest taki intensywny zapach tego piwka. I nalejemy też mniej więcej tyle. Postawimy tu i postawimy tu. Czeski Budweiser. Budweiser na licencji amerykańskiej, robiony w Anglii i rozlewany w Anglii. Co się tutaj rzuca w oczy? W czeskim Budweiserku się pianeczka taka wytworzyła. Tak samo było nalewane, w tym pianeczki takiej nie ma. No i sprawdzamy najpierw Budweiser z Ameryki. Bardzo delikatny smak, przyjemny w smaku. Nie ma takich dużych bombli tych gazowych, takie delikatne. Dodam, że już się dwa dzionki już się chłodziło w lodóweczce. Także faktycznie ta pianka mogła być trochę mniejsza. Dlatego dobre piwko. I teraz spróbujemy Budweisera oryginalnego Budwar. Tu jest napisane, że to jest Budwar Czech Imported Lager. Czyli został zaimportowany z Czech. I tak wygląda ta naklejka, ta etykieta. I o, tu jest jeszcze lepiej napisane. Tu jest napisane, że woda, która była użyta do wyprodukowania tego piwka, to jest wykopana z głębokości 300 metrów. No to nie wiem, co tam może być, ale jakaś rzeźnia. I od 700 lat to produkują tego Budweisera. To tak, z taką tradycją 700-letnią to jest troszeczkę jakieś oszustwo. A tutaj proszę zobaczyć. Z wykrzyknikiem, żeby serwować na zimno. No właśnie, czyli pewnie na ciepło smakuje nie za bardzo. No ale dobra, skończmy to gadanie i sprawdźmy.
O wiele bardziej wyczuwalna goryczka jest tutaj. Jest nie to, że takie, że powiem, że jest gorzkie, ale jest takie no bardziej gorzkawe w smaku. Też jest dobre. I tak, które jest lepsze? To czeskie, czy to angielskie, amerykańskie? Nie wiem, muszę raz spróbować, bo jest taki mały dylemat. Szczerze mówiąc, jak miałem na przykład wypić 3 piwka, na przykład dzisiaj wieczorem piję 3 piwka i mam do wyboru to czeskie albo to amerykańskie, to wybrałbym to. Z tego względu, że to czeskie jest bardzo dobre, jest takie, ma większe te bąbelki są, jest orzeźwiające, ale ma, że tak powiem, taki, no goryczka jest spora. No nie jest duża, ale jest większa niż w tym i tak nie wiem, może drugie piwko jakbym wypił, trzecie może już nie byłoby tak przyjemnie. Dlatego ja chyba jednak polecam to piwko. Lepiej mi smakuje. Taki jest mój gust, ale wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. Jeszcze raz sobie spróbuję. No nie jest takie złe, nie jest takie złe. Także Michał, jeśli oglądał sobie ten filmik, to muszę powiedzieć, że dobre jest to piwko wasze czeskie, ale ja jednak wolę to. Wolę to piwko angielsko-amerykańskie sobie pić. No chyba takich kilka wypił, może było fajniej, no nie wiem, no mi bardziej smakuje to. Jak będziecie mieli okazję sobie przetestować te dwa piwka, kupcie, sprawdźcie i to jest taka, no taka zachęta, polecam, sprawdźcie sobie, które będzie wam lepiej smakowało. Nie było niestety żadnego tam takiego jakiegoś testowanka super strasznych piw typu Witchwood lub jakiś Witchcraft, czy jeszcze inne tam poltergeisty, bo niestety no nie nabyłem tego w sklepiku. Recenzja mini halloweenowa, mini takie tutaj właśnie gadżeciki, dynia z tym toporem właśnie, to wiadomo. Jeszcze wiadomo, że ona jeszcze nie jest robiona, bo to dzisiaj jeszcze nie jest ten Halloween. Jutro się tam te oczy wydłupie, zęby, nos, wszystko i się świeczkę wstawi do środka. I może coś przetestujemy jeszcze, nie? Także Zachęcam do oglądania. Może jutro coś fajnego przetestujemy. Jak ktoś się tam trafi w sklepiku, coś fajnego wynajdę. A teraz dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie. I Michał, ciebie też.